Pieniądze szczęścia nie dają, ale spróbujmy lekko zmodyfikować to zdanie. Odpowiednia ilość pieniędzy może spowodować umieszczenie fajnego samochodu w twoim garażu. Nie mówię tu jednak o miejskim małym samochodzie, a o dwudziestu najdroższych samochodach świata, które pokażę wam w tym zestawieniu. Miejsce dwudzieste. McLaren Speedtail. Jego wartość to prawie dziewięć milionów złotych. Speedtail został wybudowany jako hołd dla McLarena F jeden. Hybrydowy układ napędowy w tym aucie generuje tysiąc trzydzieści pięć koni mechanicznych, a produkcja będzie ograniczona do zaledwie stu sześciu sztuk, co odpowiada serii produkcyjnej McLarena F jeden. Cała produkcja została już wyprzedana, a dostawy mają rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym roku. Miejsce dziewiętnaste. Milan Red. Jego cena to ponad dziewięć milionów złotych. Przez cały czas pojawiają się nowe firmy obiecujące super samochody i oferujące spektakularne statystyki, które podsycają szum. Milan Automotive jest jedną właśnie z tych firm. Ten super samochód wyprodukowany zostanie w dziewięćdziesięciu dziewięciu egzemplarzach. Ta niewielka grupa klientów otrzyma czterocylindrowy silnik V osiem o pojemności sześć i dwie dziesiąte litra, zapewniający tysiąc trzysta siedem koni i tysiąc trzysta trzydzieści niutonometrów. Miejsce osiemnaste. Aston Martin Vulcan. Jego cena jest równa cenie poprzedniego samochodu. Kolejne auto o wdzięcznej nazwie Vulcan nie jest samochodem, którym legalnie będziecie mogli poruszać się po drodze. Nie ma co się jednak martwić. Na świecie są tylko dwadzieścia cztery osoby, które na to narzekają, bo właśnie tyle wyprodukowano tych samochodów. Zamiast zaawansowanego technologicznie układu hybrydowego opiera się on na czystym pomruku wolnosącego silnika V dwanaście o pojemności siedmiu litrów. Ten potężny silnik wytwarza ponad osiemset koni, a moc wyjściową wysyła na tylne koła za pośrednictwem sześciobiegowej sekwencyjnej skrzyni biegów. Miejsce siedemnaste. Ferrari F sześćdziesiąt America. Jego cena to dziesięć przecinek cztery miliona złotych. Aby uczcić sześćdziesiąte urodziny Ferrari w Ameryce Północnej, włoska marka stworzyła dziesięć egzemplarzy tego oszałamiającego samochodu. Oparty został na modelu F dwanaście Berlinetta. Model F sześćdziesiąt jest niezaprzeczalnie patriotyczny, ponieważ ma kolorystykę gwiazdek i pasków oraz wstawki na siedzeniach z amerykańską flagą. Jego ponad sześciolitrowy silnik V dwanaście generuje siedemset czterdzieści koni, co wystarczy, aby przyspieszyć samochód do setki w zaledwie trzy i jedna dziesiątej sekundy. Miejsce szesnaste. Mercedes A M G One. Jego cena to ponad dziesięć i pół miliona złotych. A M G One, wcześniej znany jako Project One, to super samochód z sercem samochodu wyścigowego Formuły pierwszej. Jest zbudowany przy użyciu komponentów pochodzących ze zwycięskich samochodów firmy, począwszy od turbodoładowanego silnika V sześć po cztery silniki elektryczne, dwa napędzające przednie koła, jeden pomaga V sześć napędzić tylne koła i drugi, który napędza turbosprężarkę.
Na miejscu piętnastym Pagani za ponad dziesięć i pół miliona. Na targach motoryzacyjnych w Genewie w dwa tysiące szesnastym roku Pagani pokazała ten samochód w lżejszej wersji niż jego poprzednik. W aucie zastosowano mnóstwa włókna węglowego, co generuje zawrotne koszty, które należy ponieść przy zakupie samochodu. Dzięki siedemset osiemdziesięciu dziewięciu kucom mechanicznym z turbodoładowaniem nie będziesz żałował ani jednej złotówki wydanej na ten samochód. Taką przynajmniej mam nadzieję. Miejsce czternaste Aston Martin. Jego cena, jak poprzednik, ponad dziesięć i pół miliona. Aston Martin co prawda nie ujawnił ceny swojej nowej Valkyrii, niemniej przypuszcza się, że będzie to właśnie dziesięć i pół miliona. Z tego co słyszeliśmy wcześniej, Valkyria będzie tego warta. Auto jest efektem współpracy Astona Martina z zespołem Formuły pierwszej Red Bull Racing. Partnerzy mają nadzieję osiągnąć stosunek mocy do masy jeden do jeden za sprawą sześcio i pół litrowego silnika hybrydowego układu napędowego V dwanaście. Miejsce trzynaste specjalna wersja Ferrari LaFerrari. Prezentowane auto powstało z myślą o jeździe na torze, nie ma homologacji drogowej. Litera K w nazwie to odwołanie do systemu KERS, w który samochód został wyposażony. Ferrari to napędzane jest silnikiem V dwanaście o pojemności prawie sześć i trzy dziesiąte litra. Jednostka rozwija moc osiemset sześćdziesiąt koni mechanicznych. Jest wspierana przez motor elektryczny generujący sto dziewięćdziesiąt koni. Miejsce dwunaste Koenigsegg Jesko. Jego cena to ponad jedenaście milionów złotych. Szwedzka firma niejednokrotnie udowadniała, że potrafi stworzyć super szybki samochód, który stanowi wyzwanie dla najlepszych samochodów świata. Jesko to najnowszy model z długiej linii zaawansowanych technologicznie rakiet lądowych zbudowanych przez małą szwedzką firmę. Nazwany na cześć ojca założyciela firmy Christiana von Koenigsegga, jest napędzany pięciolitrowym silnikiem V osiem, który wytwarza prawie tysiąc trzysta koni mechanicznych przy spalaniu benzyny bezołowiowej premium lub tysiąc sześćset koni mechanicznych przy spalaniu bioetanolu E osiemdziesiąt pięć. Miejsce jedenaste Bugatti Chiron. Dzięki cenie początkowej trzech milionów dolarów i wspaniałemu nowemu ciału boski Chiron przewyższa swojego poprzednika pod każdym względem. Podczas gdy Bugatti Veyron na nowo zdefiniował to, co może robić super samochód, Chiron śmieje się z tych, którzy twierdzili, że Veyron jest ostatnim tego rodzaju, przesuwając granice wydajności jeszcze dalej. Silnik o pojemności ośmiu litrów wytwarza tysiąc pięćset koni i przyspiesza do setki w dwie i pół sekundy. Co warto dodać, jego limitowana wersja jest najszybszym samochodem na świecie. Miejsce dziesiąte Ferrari Sergio za dwanaście milionów złotych. Przy tej cenie nie jest to samochód najdroższy na naszej liście. Jest jednak jednym z najbardziej pożądanych samochodów na świecie, ponieważ wyprodukowano tylko sześć egzemplarzy. cztero i pół litrowy silnik V osiem wysyła potężne pięćset sześćdziesiąt dwa konie mechaniczne na tylne koła, ale ponieważ Sergio jest lżejszy niż Italia czterysta pięćdziesiąt osiem, jest szybszy i radzi sobie od niego znacznie lepiej. Na miejscu dziewiątym Bugatti Veyron w specjalnej wersji. Cena to ponad trzynaście i pół miliona złotych. Ta lista nie byłaby kompletna bez tej wersji potężnego Veyrona. Tutaj rzucimy światło na specjalną edycję pojazdu, ponieważ nie jest tylko jednym z najszybszych samochodów na świecie, ale także jednym z najdroższych. Veyron o mocy tysiąca dwustu koni ulepszony został przez Niemców, którzy dwukrotnie powiększyli jego wartość bazową.
Miejsce ósme W Motors Lykan Hypersport. Jego cena jest taka sama jak Bugatti Veyrona z poprzedniego miejsca. Przypomnijmy sobie jednak Lycana Hypersporta, który odegrał główną rolę w Fast and Furious siedem, gdzie libański samochód rozbił się nie tylko przez jeden, ale i przez trzy drapacze chmur w Dubaju. Hypersport może pochwalić się silnikiem trzy i siedem dziesiątych litra, który generuje siedemset siedemdziesiąt koni. Jednak nie tylko Dominic Toretto czerpie korzyści z tego poziomu wydajności. Siły policyjne w Abu Zabi wprowadziły Hypersporta jako patrol policyjny. Auto do setki rozpędza się w dwie i osiem dziesiątych sekundy. Na miejscu siódmym specjalna wersja Lamborghini. Jego cena to prawie czternaście i pół miliona złotych. Auto to nie jest zwykłym Lamborghini. Ograniczony do sześćdziesięciu trzech egzemplarzy na całym świecie, jest to pierwszy hybrydowy model produkcyjny firmy. I nie jest to zwykła hybryda. Silnik elektryczny to czterdziestoośmiowatowa jednostka umieszczona między silnikiem a skrzynią biegów, która pobiera energię z superkondensatora zamiast bardziej popularnego akumulatora litowo-jonowego. Łączna moc samochodu to osiemset dziewiętnaście koni, a do setki ma dwie i osiem dziesiątych sekundy. Miejsce szóste. Lamborghini Veneno. Jego cena to osiemnaście milionów złotych. To auto zostało zbudowane z okazji pięćdziesiątych urodzin producenta. Nie mówmy tutaj o motywacjach firmy, ale nazwa pasuje do tego samochodu, który wygląda mega zabójczo i jadowicie. Samochód jest absolutnie oszałamiający pod każdym kątem i pewnie część z Was przez długi czas nie będzie wierzyła, że to nie jest statek kosmiczny, a prawdziwe auto generujące siedemset czterdzieści koni. Do setki ma dwie i dziewięć dziesiątych sekundy. Na miejscu piątym Koenigsegg C C X R. Jego cena to prawie dwadzieścia milionów złotych. Kolejny samochód jest to najdroższy legendarny samochód produkcyjny na świecie. Dlaczego tyle kosztuje? Samochód jest dosłownie pokryty diamentami, a diamenty nie są tanie. Zabieg, który polegał na powlekaniu włókien węglowych żywicą impregnowaną i diamentowym pyłem, został opatentowany. Pod błyszczącym wykonaniem znajduje się silnik o pojemności cztery i osiem dziesiątych litra, podwójnie doładowany silnik V osiem o łącznej mocy ponad tysiąca koni mechanicznych. Miejsce czwarte Mercedes-Benz Maybach. Jego cena to trzydzieści dwa miliony złotych. Samochód został zaprezentowany w Berlinie w dwa tysiące piątym roku. Pojazd stworzono tylko w jednym egzemplarzu, zbudowany dla producenta opon Fulda, aby przetestować nowej generacji szerokie opony. Auto miało rozpędzać się do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na miejscu trzecim Bugatti Centodieci. Jego cena to prawie trzydzieści sześć milionów. O tym samochodzie zbytnio długo rozgadywać się nie będę, został zrobiony na moim kanale odcinek o nim, po prostu może odeślę was do niego, powiem wam tylko, że auto ma grubo ponad tysiąc koni mechanicznych, ale o tym aucie już na moim kanale mówiłem, my lećmy sobie dalej, aby nie tracić czasu. Na miejscu drugim Rolls-Royce. Jego cena to trzynaście milionów dolarów, czyli dokładnie pięćdziesiąt dwa miliony złotych. Royce zbuduje ci wszystko, jeżeli masz wystarczająco gruby portfel, aby po prostu za to zapłacić. Weźmy na przykład ten samochód. Jest to tak zwane zwykłe, jednorazowe coupé, które klient zamówił sobie od podstaw. Jego konstrukcja czerpie inspirację z klasycznych modeli marki, zapożyczając wskazówki stylistyczne ze świata superjachtów. Projekt trwał cztery lata od początku do końca.
I na miejscu pierwszym Bugatti La Voiture Noire. Auto to kosztuje prawie osiemdziesiąt milionów złotych. Listę zamyka niesamowite Bugatti. Jedyny w swoim rodzaju samochód został zaprezentowany podczas salonu samochodowego w Genewie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. O tym samochodzie też zrobiłem odcinek na mój kanał. Francuski producent samochodów nie ujawnił, ile kosztował jednorazowy model oparty na Chironie, choć pogłoski wskazują na cenę około dziewiętnastu milionów dolarów. Kupę kasy, ale czy był tego warty? Dajcie znać w komentarzach. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Odesłałem Was do dwóch odcinków na moim kanale o Bugatti, bez problemu je znajdziecie, wpisując po prostu w wyszukiwarkę gdzie taniej i nazwę tego samochodu.